Co się stało, że tak słabo?
Przyjmowali wszystkie nasze pytania.
No wiem.
No.
No przejmowali, no.
No. My tak ładnie odpowiadałyśmy.
Ale dlaczego?
Oni byli skupieni, a my po prostu takie, no, na
A żal. A my poszliśmy na żywioł.
Padły i wichury
żywioł.
Czy czyhali po prostu na nasze potknięcie, no.
zarobi- zrobiły no, zamieszanie.
Byli po prostu, no, lepsi, no.
Bo my się przyszłyśmy tutaj po prostu dobrze bawić, a nie tamo.
Tak, pobawić.
I chciałyśmy też, żeby ktoś inny wygrał pieniążki.
Dokładnie.
Tak.
Uszczęśliwić, uszczęśliwić.
Bo mamy po prostu dobre serca, no.
Uszczęśliwić, tak, chciałyśmy ich uszczęśliwić.
Tak.
Lans był.
Oczywiście.
Eł.
No tam jeszcze nie było.
Teraz na ulicy.
Lans to dopiero będzie, tak.
To dopiero się zacznie.
Teraz pójdziemy się.
Wywiady, autografy, wizyty w zakładach pracy.
Teraz nasza kariera wystartowała.
No, to jest dopiero początek lansu.
No dobra, z którym pytaniem było najwięcej problemów?
To, co odpadło.
W sumie z żadnym.
To, co zeszło, to pytanie, co...
Nie, wypadło mi z głowy.
Było za dużo pytań.
Nie, mi to z głowy wypadło.
Nie.
Za dużo pytań, nie sześć.
Nie, no yy, o tym, o tym kroplach.
To, to, to ostatnie, to już uspokajające, bo jedno powiedziałam, no krople żołądkowe, a potem tak mówię, Boże, przecież to, a to za chwilę wszystko się już wie, tylko że to jest ten presja czasu, tak, zaćmienie, nie?
Tak, tak jest. Tak, to jest zaćmienie.
Trzy sekundy to niby, niby dużo, niby mało, ale tak naprawdę ma, moment.
No mega mało, no nie
No.
Tych kropli nie mamy, nie mamy we własnej
oszukujmy się.
My nie musimy
apteczce.
Po prostu.
się uspokajać.
Bo my nie używamy, no.
Jakby było pięć minut, to samo by było.
No,
No, dokładnie.
Tak.
Albo się wie i się wymyśli, albo...
pewnie tak. No i jeszcze, jeszcze z tym y, żółtkami. Przepraszam.
Nie, z żółtkami nie było tak
No
Ta, rasa
źle.
a co?
żółta.
Nie, to akurat ja, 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 ja dałam ciała tutaj z, z
Trzy pytania, trzy pytania były.
No dałaś, ale
żółtą. No dałam, no dałam.
Ale trzy pytania były i...
każdy z nas w jakiś tam sposób
i...
Dobrze, lubimy cię i tak, i tak, no trudno.
dała ciała. Lubimy cię, nie przejmuj się.
Dzięki.
A ja jestem też w ogóle zadowolona, bo mi tak się podobało.
Ja też jestem zadowolona.
I nie
Mi też się podoba.
No, pan Karol super w ogóle jest
odcinamy krechą się od nikogo.
No dobra, to
tak.
Pozdrawiam mamę.
chwila, to jeszcze za chwilę. Gdzie wyruszacie? W tych pięknych kaskach.
Gdzie my nie wyruszamy, to jest pytanie.
Generalnie mamy dzień wolny, <laughs> więc idziemy się
Dzisiaj. A, dzisiaj.
Wykorzystamy.
lansować.
A tylko ja przyjechałam motocyklem.
No.
Ha, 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 ha.
Ale ja to tam stoi za rogiem mój.
Czterokołowy.
Nie, no bo ja przyjechałam samochodem, bo byłam przygotowana na trzy odcinki, nie? I musiałam wziąć dużą walizkę, nie?
Tego po co ty to mówisz?
I po co ty to mówisz, no?
No co? No,
No co?
Nie wolno takich rzeczy.
no, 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 bo mi żal, bo mi żal, bo mi żal, bo uważam, że jesteśmy tak super, że powinnyśmy rozwalić to wszystko i wygrać tak naprawdę.
I wyszło jak wyszło. Ale jednak nie jesteśmy.
To następnym razem.
No.
Tak, nie pozbędziecie nas się tak szybko.
Żeśmy się rozkręciły teraz.
To była dopiero rozgrzewka.
Teraz... <laughs> Dokładnie.
Dobra, teraz proszę pozdrawiać.
O Jezu, za mało
Pozdrawiamy.
Tak.
miejsca, żeby zacząć.
Czyli teraz żeśmy
Pozdrawiamy, pozdrawiamy wszystkie Motomamusi, Queens of Road, Speed Ladies, Custom z Poznania, moją mamę, tatę, babcię, dziadka, nie mam dziadka, ale babcię,
Jaśka z Harley'a.
współpracowników.
Harley Davidson Liberator, kogo? Mówcie szybko.
Ja pozdrawiam męża,
A moje koleżanki z
Moją
córkę, całą rodzinę i
pracy!
córkę.
koleżanki z pracy.
Monię, Monię moją córeczkę.
I wszystkie kobiety i mężczyzn też oczywiście.
No.
Mój Z P...
Ja pozdrawiam mężczyzn.
Mój Z P M pięć, pozdrawiam. Mamo, ciebie też pozdrawiam.
Wszystkich motocyklistów.
Babciu, ciebie też.
A, ja moje dziewczyny pozdrawiam z, z, z mojej pracy wszystkie.
Wszystkich, tak. Tak! I dziękujemy w ogóle ten za,
Romcia i Oskara
No.
za super
pozdrawiamy.
Takie paznokcie robią nam wszystkie ładne.
paznokierki. Tak.
Pokażcie pazurki.
O. A i Oskara od Moni Oskarowej pozdrawiamy.
Dobra, wszystkich mężów pozdrawiamy też.
Wszyscy
No.
No, w
mężowie nasi
I co,
ogóle wszystkich
są.
machamy?
pozdrawiamy.